Po raz drugi mieliśmy okazję oglądać w Biskupcu uczestników ogólnopolskiego turnieju tańca towarzyskiego o Puchar Burmistrza. Zmagania zawodników z całej Polski walczących w różnych kategoriach tanecznych i wiekowych uzupełniały pokazy w wykonaniu tancerzy z naszej gminy.
2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2.
Cały nasz region może się pochwalić tańcem. Rozwijamy się bardzo, nie tylko w kwestii tańca sportowego, ale bardzo dużej grupy dzieci, które zaczynały tańczyć w tej chwili. Bardzo popularne się zrobiło właśnie taniec wśród przedszkolaków, młodzieży.
Ogromną rolę w popularyzowaniu tańca odgrywają od kilku lat programy telewizyjne, które przyciągają nie tylko gwiazdy, także skrywane daleko od stolicy talenty.
Zawsze słyszę, kiedy rozpoczyna się program Taniec z Gwiazdami, od nauczycieli tańca i znowu mamy więcej osób na zajęciach. Myślę, że wszystkie programy taneczne bardzo pięknie spopularyzowały taniec. Kiedyś na kursy tańca, na zajęcia taneczne przychodziły tylko osoby utalentowane tanecznie, a teraz przychodzą po prostu wszystkie i te, które nawet nie mają talentu, ale chcą się nauczyć tańca i słusznie, bo się nauczą.
Im wcześniej rozpoczęta przygoda z tańcem, tym szybciej i łatwiej przychodzą sukcesy.
7 lat, tak ja od początku kariery tańczę z Marką.
A jak to się zaczęło?
No, pewnego dnia po prostu ja tańczyłam szybciej i Przemek przyszedł, no i trener nas przydzielił do siebie.
Co wam daje taniec?
Szczęście, to jest pasja nasza.
No, pomaga zapomnieć o różnych problemach.
Ale zaczynać można w każdym wieku, tak jak pochodząca z Biskupca Monika Budyś, która trenuje z mężem od prawie 10 lat.
Nasza przygoda z tańcem zaczęła się we wrześniu 2007 roku. Po 2 latach wielkiej namowy mojego męża zaciągnęłam go w końcu na kurs tańca i tak się zaczęło. W maju w trakcie kursu tańca trener zgłosił nas na pierwszy turniej, gdzie wystartowaliśmy, złapaliśmy bakcyla i 2 tygodnie później był kolejny turniej. I tak to się zaczęło.
Monika i Mariusz są aktualnymi wicemistrzami Polski, którzy taniec potraktowali jako sposób na spędzanie wolnego czasu, choć bywały chwile zwątpienia.
Nieraz rzucaliśmy butami w trakcie treningu, ale potem człowiek się podnosi, mówi nie, no przecież nie po to tyle się trenuje, nie po to jesteśmy na tym etapie, w danym momencie, po takiej ciężkiej pracy, żeby teraz przerwać. Z treningu na trening coraz więcej rzeczy nam się udaje zrobić i to jest największa frajda.
Zajęcia taneczne odbywają się także w Biskupcu. Chętnych i zapału do pracy nie brakuje.
Raz, dwa i raz, dwa, trzy, raz.
A turniejowy występ obok utytułowanych par był dla naszej młodzieży okazją do pokazania swych umiejętności i wielką nobilitacją.
Moim marzeniem jest, żeby, no chyba jak dawniej kiedyś było, żeby wszyscy umieli tańczyć, czyli żebyśmy mieli zajęcia taneczne na przykład nawet na zaliczenie, niekoniecznie na ocenę w szkołach. To by było cudowne. Myślę, że z tańcem się wiążą same dobre rzeczy, więc oby tak było.
I nasi zwycięzcy to para z numerem 124 Maciej Franczak, Anna Romeju, WKS Feeling Warszawa.
W maju Biskupieckie Centrum Kultury, Turystyki i Sportu zorganizuje cykl otwartych i bezpłatnych warsztatów tanecznych. Jeśli znajdą się chętni do poznawania tajników tej sztuki, zajęcia wejdą na stałe do kalendarza.
Wielkie brawa, bardzo prosimy. Chwila dla fotoreporterów.